W takim nietypowym odcinku, ponieważ będzie to poradnik do gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, a poradnik brzmi następująco: jak wbić um, umiejętność solówki, ponieważ solo jest to umiejętność, którą najłatwiej można zrobić i radzę wam to robić od samego początku, bo ja teraz bardzo tego żałuję, bo ukończyłem całą fabułę, a zostało mi osiągnięcie na, sol-, na zrobienie umiejętności dodatkowej pod tytułem dziesięć na dziesięć. I tylko dwa osiągnięcia z Cyberpunka mi zostały. Lecz w dzisiejszym poradniku wam powiem, jak najszybciej wbić solówkę i myślę, że niedługo to nadrobię. Jak właśnie najszybciej wbić na sześćdziesiąty maksimum level. No tak więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja już nie przedłużam i zaczynamy z odcinkiem. No a tutaj musicie się udać najpierw, e, do sklepu z bronią, mianowicie do tego tutaj. Ja już tu jestem, znaczy byłem tu, więc e, nie potrzebuję, ale musicie się udać na Pacyfice do sklepu z bronią i zakupić sobie tą oto strzelbę legendarną, Carnage ona się nazywa. Musicie zakupić strzelbę pod tytułem Carnage legendarną, e, która kosztuje no siedem tysięcy, więc nie jest to jakaś spora sumka. Ja aktualnie mam cztery tysiące, ale miałem trzy miliony na koncie, więc troszeczkę wydałem. A, lecz musicie zrobić tak, że później dostajecie się tutaj, w to miejsce, również jest w Pacyfice, w Coast View. Dostajecie się w to miejsce, to jest taka plaża, bo tu znajdziecie najwięcej wrogów. I tak, pierwsi wrogowie są, e, auto, właściwie tutaj. I żeby wbić solo, wystarczy ich po prostu zabijać. Jeden po drugim. Więc zobaczcie, aktualnie, ja wam pokażę, że tutaj aktualnie w solówce mam dziewięćset trzydzieści osiem punktów i dziesięć procent przy okazji. A teraz jak już jednego zabiłem, to uwaga, mam szesnaście procent, więc to bardzo dużo daje z tą strzelbą szczególnie. I jeszcze więcej wrogów tutaj szczególnie jest najwięcej. Na tym muralu, jak się wdrapiecie tutaj, e, to dokładnie znajduje się na mapce w tym oto miejscu. A tu zobaczcie, musimy ich również wszystkich po-, pozabijać. Dosyć długo się przeładowuje ta strzelba, ale z tą strzelbą najwięcej punktów dostaniecie. Więc zobaczcie. Kurczę, nie trafiłem. Oh fuck, nie trafiłem ani razu w tego gościa. Trzeba właśnie bardzo dużo czekać, aż ta strzelba się tutaj pięknie przeładowuje. przeładowuje. No.
I zaraz wam pokażę, co zrobić, jeśli zabraknie wam wrogów i już wszystkich pozabijacie. Bo zobaczcie, aktualnie zabiłem wszystkich. Mam pięćdziesiąt trzy procent, czyli lekko ponad połowa. No, już bardzo dużo, jak na czterdziesty siódmy level. I teraz wam pokazuję, co zrobić, jeżeli zabrakło wam wrogów. Idziecie sobie... A, tu jeszcze są. Więc jeszcze tych, słuchajcie, zabiję i zaraz wam powiem. O, no, no i dobra. O, aktualnie ile tego mam? sześćdziesiąt pięć procent, więc bardzo dużo. Teraz tak, co zrobić, jeśli ro-, zabraknie wam wrogów? Oddalacie się kawałek od tego miejsca, na przykład powiedzmy na te schody tutaj. Teraz przewijacie czas, najlepiej dwadzieścia cztery godziny. Chwileczkę czekacie. E, no i teraz wracacie się do tego samego miejsca. E, no tu powinny się... O, właśnie, zrespili się wrogowie, jednak teraz ich jest mniej. Ale w sensie nie, jest ich tyle samo, tylko po prostu w innych miejscach się pojawiły. No i zobaczcie, musicie po prostu tutaj jakby wszystkich ich ponownie pozabijać i w ten sposób właśnie zabijacie ich, oddalacie się kawałek, przesuwacie czas i ponownie zabijacie i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu zdobędziecie te sześć-, wiem, sześćdziesiąt poziomów. Wiem, że to jest bardzo męczące, a zarazem po prostu bardzo takie żłóbne, mega czasochłonne jakby. Ale ja zobaczcie, aktualnie mam dziewięćdziesiąt procent równiutko, więc na przykład wystarczy, że pod jakąś szopką znajdziemy przeciwników. Albo oddalimy się kawałek. Kurczę, mam niedostępne przesuwanie czasu, nie wiem, o co chodzi za bardzo. I chyba na plaży nie można, może się oddalę tutaj. Kurde, co jest? No dobra, ale myślę, że wam wszystko już wytłumaczyłem. Jeżeli, no, wam się podobał poradnik, zoba-, zostawcie łapkę i subskrypcję na moim kanale. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!